W ramach projektu Zostań w domu zapraszam dzisiaj do przygotowania bardzo prostej grafiki. Potrzebna będzie nam płytka styropianowa. Jeżeli ktoś taki nie posiada, może wykorzystać zwykłą tackę styropianową, którą trzeba będzie tutaj obciąć dookoła i wykorzystywać będziemy tylko ten środek. Do tego potrzebujemy kartkę papieru, farbę, pędzel i jakiś tutaj ołówek, długopis, ewentualnie jakieś patyki, którymi będziemy rysowali obrazek na naszym styropianie. Żeby zrobić odbitkę, musimy przygotować sobie taką matrycę, którą będziemy odbijać później na kartce. Na tym styropianie możemy narysować dowolny rysunek, pamiętając o tym, że każda kreska, która tutaj powstanie, przy odbiciu będzie biała, a to, co będzie nieruszone, powinno nam się odbić na taki kolor, jaki kolor użyjemy farby, w moim przypadku tutaj czarnej. Więc proponuję narysować, nie wiem, ja tutaj może jakąś spróbuję sobie narysować rybkę. Oczywiście to wszystko zależy od Was, co będziecie chcieli stworzyć. Z jakimś tutaj. Pamiętając o tym, że musimy robić ten rysunek dosyć, tutaj wgłębienia muszą powstać, używając tacki styropianowej, która nie jest zbyt gruba, musimy też pamiętać, że nie możemy za bardzo dusić głęboko tutaj tym naszym rylcem, żeby nie przebić się na drugą stronę. Możemy używać różnych narzędzi, żeby nam powstawały różne grubości tych kresek. Wtedy też będą ciekawsze, odbitka będzie ciekawsza, ponieważ będą różnej grubości kreski, które powstaną na naszej odbitce, na naszej grafice. Tutaj jeszcze możemy rybce zrobić cięższą. Jakieś łuski. Oczko już było, buźkę. I oczywiście w tej wodzie mogą być jeszcze jakieś wodorosty, roślinki. Możemy wykorzystywać o właśnie końcówkę pędzla, która bardzo dobrze się do tego będzie nadawała. Tu zrobimy jakieś listka na tej roślince.
I teraz spróbujemy całość pomalować farbą. Jeżeli ktoś ma w domu wałeczek, może wykorzystać wałek, ale można też pomalować to pędzlem. Cała płytka musi zostać pomalowana, gdyż będzie to ważne przy robieniu odbitki. Całą płytkę musimy zasmarować farbą. Nie może ona być zbyt rzadka, ale nie może też być bardzo gęsta, żeby nam się ładnie odbiła później na papierze. Zaraz się przekonamy, co nam z tego wyszło. Poprawimy, żeby cały obrazek był dokładnie pokryty farbą. Teraz bierzemy kartkę i na tą kartkę przykładamy naszą matrycę. Przyciskamy, żeby farba miała szansę się dokładnie odbić. I za chwilę przekonamy się, co nam wyszło, jaka grafika powstanie z tej odbitki. Podnosimy styropian i proszę bardzo, grafika gotowa. Można oczywiście teraz tą matrycę swoją umyć i zrobić odbitkę w innym kolorze i jeszcze kolejną w innym kolorze i wtedy będziemy mieli ten sam obrazek w różnych kolorach. Proponuję, spróbujcie sami. Do zobaczenia.